Siemanko, jesteśmy już po <coughs> turnieju z okazji 5000 subów i dziękujemy wszystkim, którzy wzięli udział oraz wszystkim tym, którzy razem z nami przeżywali i kurwa czekali, aż ogarniemy to bagno.
Bagno.
Anyway, zrobiliśmy dla was skrót tego turnieju, dla wszystkich, którzy to przegapili. Więc oto lista uczestników, a my zaczynamy z kwalifikacjami. Tu krótka przypominajka. Ale jak sam turniej będzie wyglądał? Będą to bitwy drużynowe lub 1 na 1, jeśli liczba uczestników nie będzie wystarczająca, a o tym, na jakim bijarze odbędą się oraz czy będzie to walka powietrzna czy pancerna, będzie decydować losowanie, które odbędzie się przed każdą rundą. Jeśli uda się zebrać wystarczającą liczbę graczy, aby rozegrać bitwy drużynowe, format eliminacji będzie następujący. Gracze drużyny zwycięskiej w całości przechodzą do następnego etapu, a z drużyny przegranych zostaną wybrani silni przegrani, czyli lepsza połowa przegranej drużyny, którzy również przejdą dalej. Lecimy.
Krystian jest w AB43! Leci bez strachu, chłop! Do przodu, Krystian! Wow, Krystian! Wow! Ja pierdolę, bo to kiedyś zdrowy, kurwa ma! Ale tam jest kabel ten! Napierdala z boku, kurwa! Nie ma szans, żeby go wykryć!
Ale to nie, to jest killer, nie cukiernik, co ty mówisz?
Killer, co nie wiem, killer!
Killer, killer, killer. Damian Kuta, Bambik fajny, Roxu prowadzą ofensywę.
O!
Dostał, dostał Damian Kuta, Damian Kuta dostał Arfi, Arfi wyprowadził celny strzał.
O, jak mu wyjebał!
O, niestety. Kiemon, Kiemon, czy Kiemon zrobi salto?
Co się tu dzieje? Co się tu dzieje? Dwa pancery się spotkały! Ale...
Musztarda, musztarda i Kiemon.
Musztarda i Kiemon, ale Kiemon też dostaje ostrzał z drugiej strony! Jest w potrzasku, kurwa! Dwa baty na dwa baty!
Bambik, na dwa baty.
No i koniec, koniec! Nie mógł tego wybronić, nie dał rady!
Na dwa baty robiony, na dwa baty. Jest już na plecach Bambika, na plecach Bambika Kiemon. Daje mu, mocno mu daje, oj niestety.
O, mocno mu dał, mocno mu dał! Aj, aj, aj! Piękne zwycięstwo w BF-ie. O, Damian Kuta potrzebuje pomocy! Dwa BF-y są za nim! Tańczysz z diabłem, z Jakiem 2! Kikler! Kikler kontra BF! Kikler! Dawaj go! Pamiętaj, śmierć to tylko uczucie, które trwa chwilę, to! Tak! Tak, zrobił to!
Oj, ogona nie ma, ogon nie ogonuje! Katapultuj się! O tak! Angel wiedział, jaką maszynę wybrać! Sala, Jarę dwupłatowce!
Nie. A.
O, no ciężkie, ciężko, kurde, ale... Oj, czy tu będzie...
Już!
Jezus Maria!
3 mm! 3 mm! 3 mm, proszę państwa.
I tak po kwalifikacjach do finałów udało się dostać tym 16 zawodnikom, którzy mierzyć się będą w meczach 1 na 1. Każdy z nich ma po 3 odrodzenia, z wyjątkiem bitew lotniczych, gdzie uczestnicy zgodzili się, aby były to starcia bez możliwości ponownego odrodzenia, czyli do pierwszego zestrzelenia. Zobaczcie, jak wyglądała 1/8 oraz reszta starć aż do wielkiego finału.
Arfiego, na pewno go widzi.
To...
Czy Arfi widzi DFDwa?
Aj, ale uciekają te punkty, topnieją, topnieją, aj!
Dostał. Pierwszy strzał. Rykoszet?
Pierwszy strzał chyba rykoszet, też mi się tak wydaje. Ale Arti nie zaatakował.
Może być. No!
Czy to siadło?
Wystrzelił.
Leci, leci! Dostał!
Dostał?
Kurwa! Ale leci potem punkt!
Dostał?
Leci potem punkt, kurwa, bez sensu!
Nic się nie stało. Nic mu się nie stało.
<laughs> Nic mu nie stało!
Arfi?
Arti!
Doj! Pancerz nieprzebity! Kto ma szybsze przeładowanie?
Pancerz nieprzebity!
Kto ma szybsze przeładowanie?
Ale jest rozgrywka grana.
Tom and Jerry, Tom and Jerry, do you have Tom because...
Oj, ale teraz serca biją! Serca biją, bo to jest ten...
Dobrze, dostał. Adamowski wie, no pytanie jak czy Niko wie. No Niko też chyba wie, skoro tak objeżdża dookoła, no to musi wiedzieć. Chyba że taka kampa jest tutaj znana, no zobaczymy. Oj, jest!
O!
Znowu Adamowski dostał.
Tu jest dziura! Tu jest dziura! Niko! O! I teraz ten strzał będzie! To jest ten moment!
Jak?
I chyba za późno! Chyba była chwila zawahania! Chyba to jest to!
Nie, dobra, odwraca się.
Obraca się.
Chyba ma stereo. Pytanie, czy wieża nadąży? Czy wieża nadąży?
Engel, troszeczkę wiesz to wierzę!
Czy wieża nadąży?
Engel, wypierdol go teraz! Nie przebity!
Nie przebity.
Nie! No nie wyjeżdżaj z tego miejsca parkingowego, bo ci je zajmie!
Dobrze.
Jest nieprzebity!
Dawaj.
Jezus! Dawaj, Engel! To jest ten moment! To nic mu nie zrobi!
Rykoszet.
Dawaj, Engel! Popatrz, on nawet w ogniu walki nie chce sobie tego murku ujebać!
Nie, dostał. Chyba.
Chuja mu to zrobiło, przysięgam!
Oj ja. Ale już jest na plecach, już jest na plecach Matrixa.
Już jest na plecach, już jest na plecach. Jajaj, ależ to było!
Ja.
Ej, kurwie! I kurwa nie trafił.
Nie trafi. Rykoszet od ziemi.
Rykoszet od ziemi. No idź, Damian! Damian! Halo! Kurwa, obudź się! Damian, ja wiem, że jest późno, ale...
Oho! O, zauważył go!
Tak? Damian zauważył Spitfire'a?
Tak, zauważył go!
Dostał!
Oj, oj, oj!
Opłacało się oczekiwać w tym jednym miejscu.
Ale wyczekał, ale wyczekane! O, oj, Damian chyba wystrzelił, możliwe, że niechcący.
Damian oddał strzał.
A możliwe, że to było takie zachęcające do... Oj, to jest tylko... Może teraz! Nic mu nie zrobił.
Dostał tylko wizjer, dowódcy.
Wizjer, dosłownie nic mu nie zrobił. Ale to był ten moment, ale on nie wie chyba, że japońskie czołgi to się szybko przeładowują, ale to nic mu nie dało.
3-0, 3-0.
Nic.
Odda strzał chyba. Dostał.
Dostał.
Za dużo nie dostał, za dużo mu nie zrobił tak naprawdę.
No, ostrzał na tych VR-ach może być zabójczy.
Zwłaszcza, że LVT aktualno jest dużym czołgiem, no jest duży, naprawdę, nie oszukujemy się, jest duży. Tutaj może to jednak troszeczkę... Oj, jest trafienie w gąskę niestety, nic więcej.
Uuu, ale pomarańczowa gąsienica to wszystko. Ale drugi strzał już bardziej zabolał.
Oj!
A i szybkie przeładowanie jest tego LBTK, kurwa, jak on napierdala. O, ja nie wiem, czy to coś da.
No, Elite.
Oj!
1 za 1, no proszę bardzo, no.
No.
Oj, widzi, zauważył kaktusa. To może być koniec kaktusa.
Oj, ale te pociski latają nad tym.
Oj!
Oj!
Amunicja eksplodowało.
To jest kurwa Spitfire i... Ale uciekaj, uciekaj już tego chyba!
Uuu. Oj, teraz jest, przeszedł do tego nurkowania.
W tym momencie, tak, to jest ten moment. No i zobacz. O, były, coś tam było.
Czy celne, czy... Oj!
Oj, oj, o!
O, jest! Trafienie i szesnastka zestrzelona.
Tak jest.
Przed nim jest. On się patrzy na boki. Jest, jest, mają. Dobrze. Dostał.
Jak się ustawi bokiem, to Def może wyjechać. Tak, chyba tego nie zanotował Bizon. Oj, to się może dla niego źle skończyć.
Oj, chyba będzie Bizon dead. Albo? A i trafienie. The Last Tiger powiedziałbym nawet sytuacja.
Nie.
Oj, trafienie w lufę działa.
Oj.
Oj, Bizon
Oj, Bizon jest tragiczny.
od boku, tak. I strzał, załoga wyeliminowana.
Oj, oj.
Oj, Smoke zszedł i będzie widzieć teraz Bizona.
Oj, tak, jest strzał.
Strzał, złapał go z odległości.
Uuu! Uuu, jeszcze od tyłu.
A.
Ło. Ale piękne fajerwerki.
Oj, zauważył? Czy odda strzał?
Oj, oj, zauważył strzał? Działo, zniszczył działo.
Trafienie w lufę działa.
Tak jest, zniszczył zdecydowanie działo. No i teraz do przodu, do przodu tym Pershingiem.
Gąska, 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 gąska Pershingiem i dobijasz. Bardziej agresywne zagranie. Podjechał bardziej do przodu, ale nie spodziewacie...
Ale teraz Bizon.
Ale Bizon widzi cukiernika. Odda strzał zabójczy? Odda strzał zabójczy.
Uhu.
Zniszczył przeciwnika faktycznie. 1-1, proszę Państwa. Walka o trzecie miejsce. Walka o BFA 109 i 90 dni premium. Zauważył Deva, jest za skały. Dev nawet napisał przeciwnikowi na czacie, hej, o, Dev, Damian nie jest dłużny przeciwnikowi, też mu odpisał, cześć słodziaku.
Cześć słodziaku. <laughs>
Tutaj będzie Damian ponownie oczekiwał na przeciwnika. Oj, Dev wyjeżdża w smoka, odważnie. Kto odda pierwszy strzał? Dev oddał celny strzał.
Jednocześnie, ale Dev oddał celniejszy.
Spotkali.
No, podoba mi się, jak oni się szybciutko spotykają na tej mapie już po tej... Uuu, ale pięknie Damian Kuta wycelował.
O! To będzie możliwe, że zrzucił smoka. Proszę państwa, co to był za strzał?
Uuu. Piękny strzał.
I to by było na tyle. Tak dotarliśmy do finału. Gratuluję finalistom, gratuluję naszemu zwycięzcy, czyli Damianowi. A wam polecam śledzić nasze filmiki. Być może załapiecie się na kolejny z turniej, na którym oczywiście będą fantastyczne nagrody. Tak czy siak to wszystko od nas. Dzięki, że jesteście. Siemanko.